Cześć, tu Solverize. Rozwiążemy następujące zadanie. Wielomian w od x jest podzielny przez dwumian x plus 1, a wynikiem dzielenia w od x przez x plus 1 jest wielomian q od x. Natomiast dzieląc wielomian w od x przez dwumian x minus 2 otrzymujemy iloraz q od x dodać 6x minus 3 i resztę 3. Wyznacz wielomian w od x. Trochę takie nietypowe bardziej zadanie. Możemy sobie z treści zadania wypisać dwa warunki. Z jednej strony ten nasz wielomian w od x będzie równy takiemu iloczynowi x plus 1 razy q od x. No bo q od x jest ilorazem z dzielenia w od x przez x plus 1. No to wykonując działanie odwrotne, w od x musi być iloczynem x plus 1 razy q od x. Z drugiej strony mamy też pewną informację na temat dzielenia tego w od x przez x minus 2. I tu jest iloraz taki, tylko wstępuje też pewna reszta, więc zapiszemy w od x jako x minus 2 razy q od x dodać 6x minus 3. To jest dzielnik razy iloraz i do tego jeszcze dodajemy resztę 3. Takie dwa warunki musi spełniać wielomian w od x i też ten wielomian q od x jest tutaj i tutaj jednakowy, więc no jest pewien związek tutaj podany. W takim razie, skoro po lewej mamy w od x, no to możemy sobie porównać prawe strony. Możemy napisać, że x plus 1 razy q od x to się równa, no i wszystko to, co mamy tutaj po prawej stronie w tym drugim równaniu przepisuję. No i tak jak już mówiłem, zauważ, że tu występuje ten sam wielomian q od x. Z tego równania jesteśmy w stanie wyznaczyć tego q od x, tylko najpierw musimy tutaj wszystko powymnażać sobie. X razy q od x dodać q od x to się równa. Tutaj będzie x razy q od x, następnie będzie 6x kwadrat, odjąć 3x i jeszcze mnożymy sobie przez minus dwójkę, to będzie minus 2 razy q od x, następnie minus 12x i plus 6, no i jeszcze ta reszta na końcu plus 3. X q od x się szczęśliwie tutaj upraszcza. Natomiast tutaj mamy q od x, a tu mamy minus 2 q od x, sobie przeniesiemy na lewo, to otrzymamy, że 3 q od x to się równa, no i to wszystko, co tu zostaje, czyli 6x kwadrat, tutaj mamy minus 15x, jeszcze plus 9. O, czyli jest całkiem, całkiem prosto. Podzielmy sobie przez 3, to już tutaj możemy sobie pisać, że q od x to się równa 2x kwadrat minus 5x dodać 3. No, w sumie sprawnie to poszło, wyznaczenie tego q od x, a w takim razie już od razu możemy napisać, że w od x to się równa x plus 1 razy ten q od x, gdzie podstawię tutaj ten wyznaczony trójmian kwadratowy. No i znowu wystarczy techniczne ćwiczenie, pomnożenie dwóch nawiasów. Tutaj mamy 2x do trzeciej, odjąć 5x kwadrat, dodać 3x, dodać 2x kwadrat minus 5x i dodać 3. Jeszcze tylko została mi redukcja wyrazów podobnych. Ja, żeby nie przepisywać dwa razy, od razu już sformułuję odpowiedź, że w od x to się równa 2x do trzeciej minus 3x kwadrat, następnie minus 2x i dodać 3. No to zadanie jest zrobione. Ja Cię bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnych moich filmów.